Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj w odcinku grzybówka różowa, grzyb, który wygląda prześlicznie i uroczo, ma takie różowe owocniki, ale jest to grzyb trujący, także do podziwiania, do fotografowania, ale absolutnie nie do jedzenia. Grzyb, którego o wiele łatwiej jest spotkać raczej już taką późniejszą jesienią i w lasach liściastych, chociaż zdarza się też w lasach mieszanych. Ja tutaj jestem w takim lasku brzozowo, dębowo, topolowym, a grzybówka różowa szczególnie lubi buki i dęby, ale to jest jak najbardziej środowisko też dla niej odpowiednie. Ten las, w którym w tej chwili się znajduje, grzyb bardzo pospolity. W atlasach piszą, że rośnie od lipca do gdzieś tam późnej jesieni, natomiast ja spotykam zawsze dosyć późno w sezonie, od września, nawet w październiku. Teraz końcówka października i grzybówka różowa rośnie w dużych ilościach. Grzyb blaszkowy, blaszki również w kolorze różowym, troszeczkę jaśniejszym niż wierzch kapelusza. Po przekrojeniu widzicie, że trzon ma pustawy i ma bardzo charakterystyczny zapach, taki rzodkiewkowy. W tym lesie, w którym dzisiaj jestem, są raczej takie mniejsze owocniki, ale ona potrafi, jak na grzybówki zwłaszcza, osiągnąć całkiem spore rozmiary. Tutaj na przykład totalne maleństwa i w ogóle w takim kształcie troszeczkę przypominającym niektóre wilgotnice. Grzybówka różowa wygląda inaczej po deszczu i tutaj jesteśmy po kilku deszczowych dniach i teraz prześwitują blaszki, widać je na wierzchu kapelusza. No i grzybówka różowa ma taki charakterystyczny garbek na czubku kapelusza. Tutaj całkowicie młody owocnik i ten kolor u grzybówek też potrafi być troszeczkę zmienny, bo tutaj taki ciemnoróżowy, a niektóre są zupełnie jaśniutko różowe. Grzybówka różowa, mam nadzieję, że teraz rozpoznacie bez problemu ten gatunek grzyba. Zapraszam też na inne filmiki. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.